Dom Pracy Twórczej Reymontówka to zabytkowy dworek położony w Chlewiskach w gminie Kotuń. W tym klimatycznym miejscu, z dala od zgiełku miast, pośród lasów i łąk, kwitnie życie artystyczne i kulturowe całego regionu. I właśnie tutaj dziś wspólnie z Kołem Gospodyń Wiejskich zaprezentujemy Państwu tradycyjne, lokalne słodkości. Dzień dobry, nazywam się Ewa Ryłko i witam w programie Smaki Powiatu Siedleckiego. Tradycyjne smaki są zawsze w modzie, a kuchnia regionalna jest smaczna i zdrowa, o czym już za chwilę będziemy się mogli przekonać. Ze mną ale babki, czyli panie z Koła Gospodyń Wiejskich. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Skąd panie do nas przyjechały?
Przyjechałyśmy ze wsi Kępa, gmina Kotuń, okolice Siedlec.
Od kiedy działa wasze koło?
Działamy od końca lipca tego roku, także jesteśmy nowo powstałym kołem. Staramy się aktywnie działać.
Ile osób do niego należy? Czy to są rzeczywiście same ale babki, czy są też panowie?
W kole ogólnie mamy 34 osoby, z tym, że też 6 panów.
A jak często się spotykacie?
To wszystko zależy od tego, w jakie działalności się angażujemy, w jakie projekty się angażujemy. Staramy się bardzo często spotykać. Zorganizowałyśmy festyn rodzinny w miejscowości Koszewnica, który cieszył się bardzo dużą popularnością. Zaserwowałyśmy tam bardzo dużo lokalnych słodkości, lokalnych potraw.
Z jakich potraw, z jakich specjałów słynie wasz region, wasza wieś?
Słynie głównie z dań na bazie ziemniaków, czyli babka siedlecka, potocznie nazywana blacharz. Z czego jeszcze? Mamy w naszym regionie bardzo dużo sadów, dużo pieczarkarni, czyli mamy dostęp do pieczarek, do różnych owoców typu jabłka, gruszki, wiśnie, czereśnie. I na bazie tych owoców czy też warzyw staramy się robić nasze przeróżne przetwory, tudzież dania na niedzielne obiady.
Tematem programu są lokalne słodkości. Zobaczmy, jakie dania przygotują dziś nasze ale babki. Zapraszam. Dziś będzie bardzo słodko. Co panie przygotują naszym widzom?
Przygotujemy dzisiaj pyszne naleśniki z dwoma nadzieniami. Jedne będą z prażonymi jabłkami, a drugie z prażonymi śliwkami.
A do tego?
A do tego ciasto drożdżowe ze śliwkami.
Tak patrzę, na tym stole już znajdują się pewne produkty. Od czego należy zacząć, żeby mogły powstać przepyszne, tradycyjne naleśniki?
Zaczynamy od wrzucenia składników do miski. Wrzucamy po kolei mąkę, jajka, cukier, olej, mleko i ubijamy to tradycyjną trzepaczką. Odstawiamy ciasto na 10 minut. Po 10 minutach wracamy do niego, dosypujemy cukier waniliowy w bardzo małych ilościach, wymieszamy ciasto. Ciasto spokojnie nam jeszcze sobie stoi przez 5 minut i przystępujemy do smażenia naleśników.
Ciasto wydaje się proste do zrobienia, chyba każdy będzie w stanie zrobić takie ciasto na naleśniki. A z czym podajecie te naleśniki?
Naleśniki będą z prażonymi jabłuszkami i ze śliwkami, z bitą śmietaną.
Czy do tego potrzebne są jakieś konkretne odmiany tych owoców?
Antonówki i śliwki węgierki.
A jak przygotować takie nadzienie?
Na dzień w kosteczkę kroimy jabłuszka albo śliwki, prażymy z masełkiem i z cynamonem.
Ile czasu potrzeba, żeby mógł powstać taki farsz?
No, z 15 minut, żeby usmażyło się jabłuszka albo śliwki.
No, czyli to wydaje się dość proste. A jaka ma być konsystencja tego idealnego ciasta na naleśniki?
Ciasto nie może być zbyt gęste.
Z czym podajecie?
Ciasto na końcu dekorujemy czekoladą. Wcześniej, tak jak było powiedziane, będzie ono podane z bitą śmietaną w środku oraz z konfiturami z śliwki oraz jabłek i na wierzchu polane czekoladą.
Brzmi apetycznie. Przejdźmy teraz do ciasta drożdżowego ze śliwkami.
Nasze ciasto będzie właśnie drożdżowe ze śliwkami i z kruszonką. Składniki, które nam są potrzebne do wykonania tego ciasta, to oczywiście mleko, masło, drożdże, mąka, cukier i śliwki.
Niby takie składniki podstawowe, brzmi niezbyt skomplikowanie, ale od czego zaczynamy?
Zaczynamy od zrobienia zaczynu. Drożdże, mąka, cukier, ciepłe mleko i odstawiamy na 10 minut. Po 10 minutach dodajemy resztę mąki, resztę cukru i mieszamy. Odstawiamy na 40 minut. Po 40 minutach wkładamy do formy, dekorujemy śliwkami, wkładamy do piekarnika na 45 minut. Wyjmując z piekarnika, posypujemy cukrem pudrem i jest gotowe do jedzenia.
Czy to takie ciasto, które często gości na waszych stołach?
Tak, dlatego że w naszych ogrodach są drzewa śliwkowe, śliwy i na pewno są wykorzystywane w większości gospodarstw. Tak? Tak samo i jabłka, i gruszki. To, co mamy i hodujemy, wykorzystujemy do ciasta.
Myślą Panie, że to Wasze ciasto każdy będzie mógł zrobić samodzielnie?
Myślę, że każdy to zrobi. Wymaga to trochę czasu, no i chęć, ale jest na pewno łatwe do zrobienia i trzeba spróbować.
Nasze kulinarne specjały są już gotowe, wyglądają i pachną apetycznie. Także sprawdźmy, jak smakują. Zaczynamy degustację.
I życzymy smacznego!
Kto z nas nie lubi słodkich smaków? To właśnie lokalne słodkości były tematem dzisiejszego spotkania z Kołem Gospodyń Wiejskich Ale Babki z Kępy. Dziękuję moim ekspertkom za poświęcony czas i kulinarne specjały, a Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.